Aby wymienić ostrze, w pierwszej kolejności zdejmujemy to małe zabezpieczenie ze sworznia. Ja zdjąłem sobie je wcześniej, żeby już się z tym tutaj nie grzebać. Kolejnie odkręcamy śrubę od dekielka. Oczywiście wymianę ostrza robimy, mając sekator odłączony od akumulatora. Następnie odkręcamy śrubę kontrującą. Ona jest z lewym gwintem. I teraz nakrętka. Zdejmujemy ostrze razem z trybem i ostrze powinno dość lekko zejść. Zakładamy nowe ostrze. Teraz tak, tutaj nie robi różnicy, czy włożymy z powrotem tak jak było, czy jakoś inaczej, złożę inaczej, żeby pokazać. Sekator i tak się później dostosuje. To w niczym nie będzie przeszkadzało. Później zakładamy oczywiście zabezpieczenie na sworzeń. No i zakręcamy dekielek. Ja tylko pokażę, że tu nie ma właśnie żadnej różnicy później po włączeniu. Jak widać, ustawia się w odpowiedniej pozycji ostrze.